Co tutaj wystawiacie?
Wystawiamy tutaj sztuki Szekspira głównie, z naciskiem także na teatr Samuela Becketta, ale to będzie wieczorem, także zapraszamy wszystkich, takie będą właśnie. A teraz w tym momencie na after party.
Na afterparty, tak?
W tym momencie wystawiamy natomiast koszulki kreatorium.com z różnymi wzorami, tak jak tutaj widać, zatrzęsienie głowy, kolory, bawełna, te sprawy.
Czy macie jakąś specjalną ofertę dla uczestników Fantasy Expo?
Oczywiście, że mamy.
I co to za okazja?
Okazja cenowa, bo to jest to, co najbardziej zawsze naszych klientów cieszy, to znaczy, że kiedy mogą po prostu taniej kupić sobie koszulki, a także po prostu kupić je nie czekając na wysyłkę, ponieważ jesteśmy sklepem internetowym. A mogą je wziąć od razu, przymierzyć, pomacać, to jest to, co właśnie lubią. No i cena przede wszystkim.
Często, z tego co wiem, pojawiacie się też na konwentach, prawda?
Tak, to prawda. Widzę, że jesteś zorientowany.
Tak, no jeżdżę regularnie. Jak oceniacie Fantasy Expo w porównaniu do innych konwentów? Fantasy Expo jest imprezą skierowaną głównie do wystawców.
Mhm. To znaczy, ciężko jest nam wyrazić ogólnie już zadowolenie, tudzież niezadowolenie, tudzież pełną jakąś opinię, dlatego że dopiero się zaczęły. Natomiast jak do tej pory jesteśmy zadowoleni i generalnie wszystko przebiega jak najlepiej, jak najbardziej w porządku.
Ludzie chcą kupować geekowe koszulki?
Ludzie zawsze chcą kupować geekowe koszulki, zresztą skoro zapraszamy tutaj geekowych ludzi, no to geekowe koszulki wydają się być w sam raz dla nich.
Dziękuję w takim razie bardzo.
Dziękuję również.